Dołącz ty. Pamiętasz, minęło wiele lat, taka sama noc, chyba miłość ma coraz większą moc. Kolacja w restauracji, wino na nowy rok. Wciąż lubisz słuchać, jak śpiewam ci, zakochana w oczach naszych. Wierwałaś mi miłość do końca dni, bez początku, bez końca, na nieśmiertelność dłużej zamieszkałaś w sercu moim. Chociaż wielką z lesbijek jestem, oglądam się za kobietami, tym złamie twe serce. Ale uśmiechnij się, kochanie, i pozwól mi przeprosić cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że zbiję pioruny z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami, które cię, muzyczko, kocham cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że zbiję pioruny z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami, które cię, muzyczko, kocham cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że zbiję pioruny z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami, które cię, muzyczko, kocham cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że zbiję pioruny z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami, które cię, muzyczko, kocham cię. Tak wizja istniejesz, wiem, Bóg postawił cię na mojej drodze. Przy mnie ty ciągle czujesz to bicie naszych serc. Wierwałaś mi miłość do końca dni, bez początku, bez końca, na nieśmiertelność dłużej zamieszkałaś w sercu moim. Chociaż wielką z lesbijek jestem, oglądam się za kobietami, tym złamie twe serce. Ale uśmiechnij się, kochanie, pozwól mi przeprosić cię.
W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że spiję piorun z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami tulę cię, muzyczko, kocham cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że spiję piorun z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami tulę cię, muzyczko, kocham cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że spiję piorun z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami tulę cię, muzyczko, kocham cię. W moim sercu wyrwę dla ciebie bukiet z miliona nut, ale najpierw pozwól, że spiję piorun z twoich namiętnych ust moimi skrzydłami tulę cię, muzyczko, kocham cię.